Siema, witajcie w piątym już odcinku dziesięciu ciekawostek z gier i dzisiaj zaczniemy od G T A pięć. Podczas zadania córeczka tatusia spotykamy postać, która nosi koszulkę z bohaterem gry Red Dead Redemption.
Hey, you! Two bikes. Take your pick.
Yo, thanks.
W Postalu dwa Lost
Proszę bardzo.
I zapraszamy ponownie.
Paradise możemy spotkać ludzi, którzy noszą koszulkę parodiującą grę o Tron.
Bardzo proszę, życzę smacznego.
Zajeboza!
Miłego dnia, zapraszam ponownie.
W grze Superhot w wielu etapach możemy zobaczyć ciekawe ukryte napisy, kiedy pójdziemy nie tam, gdzie powinniśmy. W Skyrimie w tej jaskini znajduje się nawiązanie do Star Warsów. W The Crew możemy zauważyć wieloryba. Miejsce to znajduje się tutaj. Czasem Geralt wypowie słowa z gry Baldur's Gate, gdy będziemy chcieli wyjść poza obszar gry.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
W dodatku do Wolfensteina znajdziemy automat z napojem, który występuje w serii gier Fallout. W Batmanie Arkham Knight znajdziemy billboard z jednym z czarnych bohaterów komiksów, a dokładnie jest to Solomon Grundy.
Riddler bagged the cat, did he? Oh, he'll regret pissing her off.
W polskim horrorze Husk możemy znaleźć wiele czapek, które przypominają tę noszoną przez Clementine z The Walking Dead. W G T A cztery istnieje bardzo znany błąd, który umożliwia wystrzelenie samochodu przez huśtawki.
I to na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was także do specjalnego odcinka na dziesięć tysięcy widzów, w którym pokazuję pięćdziesiąt różnych ciekawostek z gier. Link macie oczywiście w opisie, a się z Wami żegnam, cześć!